Jesteśmy właśnie po spotkaniu z ministrem rolnictwa w okolicach Chełma. No, przez związki, niektóre związki zawodowe to spotkanie było w cudzysłowie reklamowane jako takie, które może zażegnać kryzys. Czy się udało?
Nie, nie udało się. Tutaj nikt nie zrobił nic, żeby kryzys został zażegnany. My tu przyjechaliśmy po konkretne informacje, zobaczyć ko- konkretne dokumenty. Nie ma. To była jedna wielka farsa i znów opowiadanie, że będzie problem rozwiązany. Minister niech się bierze do roboty, bo to jest jego zadanie, a nie będzie nam nawijał makaron na uszy.
Tutaj to, co rzuciło się w oczy podczas konferencji po tym spotkaniu, to to, że jeśli chodzi o związki rolnicze, szeroko pojęte, jest dysonans. Nie ma tutaj, nie ma tutaj specjalnie jednomyślności.
No jak możemy dzisiaj firmować naszą nieskazitelną opinią w środowisku działania ministra, który tylko opowiada ładne i piękne historie. Ja nie będę tego robił, ja swojej twarzy tutaj nie dam. Ja czekam na konkreta. Jak słyszę znowu te same zapewnienia, które słyszeliśmy prawie rok temu od ministra Kowalczyka, że będzie rozwiązane, że jak się pojawi problem, to będzie działanie. Problem się rozwiązuje, zanim on jest. A tu widzimy, jakby PiS chciał stworzyć problem i dzisiaj udaje, że go rozwiązuje. No, jesteśmy już za duzi, żeby wierzyć w takie, w takie historie.
Oczywiście, że tak, natomiast to nie zmienia faktu, że ten problem rozwiązać po prostu trzeba.
Ten problem rozwiązać trzeba i nie rozwiążesz się go opowiadając w remizie rolnikom głupoty, tylko trzeba wsiadać w samolot albo w samochód, jechać do Brukseli, ciągnąć tam Morawieckiego, ciągnąć tam wszystkich komisarzy, uruchamiać rozmowy, pokazywać, jaki to ma wpływ na naszą gospodarkę, nie tylko zboże, ale też inne produkty i to rozwiązać systemowo. A tutaj oczywiście każdy chciałby po- pogadać, swoje żale wyrzucić z siebie, to, to nic nie zmieni, niestety. I tylko nam da wrażenie, że my powiemy ministrowi, on dobrze wie, jaki jest problem. Oni od roku prawie wiedzą, jaki jest problem. Tylko największy ból jest w tym, że oni nie chcą tego rozwiązać odpowiednio.
No pamiętam, podczas zeszłorocznego Europejskiego Forum Rolniczego już ten problem był przecież poruszany. To było trzydziestego czerwca, o ile się nie mylę.
To był wtedy trzydziestego czerwca. Zadałem zresztą pytanie wtedy ministrowi rolnictwa Czech, który przewodniczył, bo Czechy przewodniczyły Unii Europejskiej wtedy. Nie było żadnej odpowiedzi tak naprawdę, nie było pomysłu i to już widać, że Unia Europejska się nie przygotowała, ale nie przygotowała się, bo słyszała też głosy od polskich polityków, że problemu w Polsce nie ma. No więc o czym tutaj rozmowa? Dlaczego ktoś miał coś robić dla nas dobrze, jak my mówiliśmy, że jest dobrze?
A więc protest. Jak będzie wyglądał, jaka będzie forma, jakie są szczegóły?
Jutro rozpoczyna się protest siedmiodniowy w Hrubieszowie. Będą blokowane tory i przejazd drogowy. Nie mamy dzisiaj wyjścia, jesteśmy na tą drogę wypychani, chociaż nie chcemy. To nie jest łatwa decyzja też o proteście, tym bardziej pora roku jest taka, że nie jest najlepsza. Ale rozpoczynamy jutro w Hrubieszowie na ulicy Nowej protest zgłoszony na siedem dni. Zobaczymy, czy będzie trwał siedem dni, czy więcej, czy krócej. To też nie od nas to zależy.